Witajcie moi widzowie, ja jestem Ucholek, jesteście na kanale Ucholek Game, cała reszta. Na początku was wszystkich pozdrowię bardzo serdecznie za subskrypcję mojego kanału i za oglądanie, bycie cały czas ze mną. Dziś na kanale przedstawię wam podsumowanie mojej kolekcji gier na Xboxa 360. Chociaż ja jestem graczem bardziej tak PlayStation, ale Xboxa też chciałem mieć jako porządny gracz. Mam tutaj kilkanaście tytułów, których pokazywałem już na kanale wcześniej, w całych tam listach, w częściach. Jest ich 38 tytułów gier. Jest to stan na sierpień 2020. Tu są te ostatnie tytuły, które nie pokazywałem w filmikach, bo je kupiłem ostatnio. I tą Dead Space trójeczkę, którą dostałem od Arkadiusza z kanału Cycero Games. Jeszcze raz dziękuję i pozdrawiam go bardzo serdecznie. Mu dziękuję za tą grę. Pokażę w tej części moje konsole i pokażę też gry, które mam zainstalowane na konsoli, ale to za chwilę. Najpierw przedstawię te moje konsole. Wyciągnę tutaj tą pierwszą. Jest to, tak, trochę będzie się ruszało to wszystko. Jest to Xbox 360, ten Elite, ten czarny ze tym wyciąganym twardym dyskiem, którego mam odwrotnie teraz włożone, 120 giga. Mam tu tą konsolę z taką nalepką z Metal Gearsów, tą czaszką czerwoną, z tym kołem zębatym takim. Fajna konsolka. Konsolkę dostałem od kolegi. W zamian za coś tam dostałem, nie pamiętam już w zamian za co, z półtora roku temu. Dał mi tylko konsolę i pożyczył pady, bo miał swoją konsolę do padów. I grałem oczywiście fajnie na niej. Później powiedział, że potrzebuje pady, bo chce też sobie pograć na Xboxie 360, więc mu pady oddałem. No i trzeba było sobie załatwić pady. Więc pady sobie dokupiłem, ale to jest historia razem związana z tą konsolą. Z tym Xboxa 360 Slimką, którą tutaj pokażę Wam ładnie. O, ona tak wygląda. Przepraszam za ten tam bałagan z tyłu i tak dalej, że tak to pokazuję. Nie mam odpowiedniego gimbala do nagrywania, więc trzymam tylko selfie stickiem. <laughs> Ale myślę, że to jakoś wychodzi. Kupiłem tą konsolę na OLX-ie od gościa, który chciał się pozbyć, bo za dług ją dostał, za 100 zł. Razem z tymi dwoma padami, normalnie szok. Dwa pady, takie ładniutkie. Jeden na baterię, zresztą mogę pokazać. Jeden na baterię, tu są baterie. A drugi pad był na Dobra, włożyło się. Drugi pad był na tą do ładowania. Dostałem od razu do tego kabel. Wszystko w tym zestawie było. Nie nagrywałem wtedy jeszcze nic na kanał, jak kupiłem tą konsolę. Szkoda, bo fajnie to wszystko wyglądało. To jest to do ładowania ta bateria, którą się ładuje. Do kabelek od razu wszystko dostałem. Kabelków tutaj nie będę wyciągał, bo po co kable, to chyba każdy milion ma tych kabli, jak ktoś jest takim kolekcjonerem i graczem i konsolarzem takim jak ja, jak to można nazwać, to milion jest tych kabli do tego wszystkiego. Zresztą chciałbym powiedzieć, że na przykład ta konsola różni się wtykiem do zasilania. Zresztą odwrócę. Tu jest taki wtyk do zasilania do tej konsolki. O, tutaj widać było, tu ten wtyk. Pokażę tutaj jeszcze raz. Tutaj. Nie. A ta slimka, czyli Elite, ten ze znaczkiem gearsowym, ma, o, już pokazuję taki wtyk. Całkiem inny. No ale ja nie wiem, na czym to polega. Nie zbliżałem się do tego. Wiem, że mam dwa zasilacze do nich. Wszystko działa fajnie, pięknie. Chociaż w tej przestałem ją używać, teraz używam tylko tą, bo ona ma internet, ta nie ma niestety, trzeba to dokupić moduł internetowy do tych elitów, tych wersji Xboxa 360. Trochę to źle wymyślili, mogło być od razu dodane, ale jakoś tam poczekali ludzie i dostali slimkę ze wbudowanym Wi-Fi i wszystko mi tu ładnie śmiga. Zresztą ta przestała mi i wersja Elite przestała mi troszeczkę płyty wysuwać. Tam coś jest z tą klapką wysuwającą płytki. I jak już tą potem zakupiłem z tymi padami, to już wtedy tą sobie podłączyłem i tam konto stworzone było i gry są tam. Zresztą chyba zaraz pokażę tą konsolkę, jakie mam gry tam zainstalowane na tej konsolce, więc za chwilę będzie myk. Witajcie ponownie. Zaraz się włączy menu. O, już jest tego Xboxa 360 S, tego mniejszego z zainstalowanym Wi-Fi w środku. Nawet mam tu portal, mój portal Papy 2, znaczy konto 5228. Jak tu widać, pokażę Wam moje gry, jakie są tu zainstalowane przez tego, od kogo kupiłem. Pierwszą jest Battlefield, Bad Company, nie grałem w ogóle nawet. Nawet nie uruchomiłem. Bioshock Infinity, to uruchomiłem sobie na chwileczkę. Zobaczcie, jak wygląda. Z ciekawości Dark Soulsy też troszeczkę tam pograłem.
Dość takie ciekawe. Dead Island. Mam taką samą kopię na PlayStation 3 Dead Islandu. Diablo trójeczka. Nie uruchomiłem nawet. Niestety. Dishonored. To troszeczkę też włączyłem. Zobaczyłem sobie, jak to wygląda. Bardzo fajnie. Podobała mi się nawet gra troszeczkę. Forza Horizon dwójeczka. Tutaj troszeczkę wyjeżdżone tras i tak dalej. Grand Theft Auto piątka. Trochę misja jedna chyba zakończona. Hitman Rozgrzeszenie nawet nie włączyłem, nie mój klimat tej gry. Następna Lara Croft Guardian of Light. Chwileczkę włączyłem. Metal Gear Solid piąteczka nieuruchomiona. Saints Row The Trend nieuruchomione. Shadow of the Demon to jest zainstalowane. Sleeping Dogs nieruchomiona w ogóle nawet. Sniper Elite też nie uruchomiłem jej nawet jeszcze. The Walking Dead, gra z komiksu, z serialu. Tomb Raider uruchomiony, zobaczyłem, jaka grafika. No i ostatnie Wiedźmin dwójeczka, The Witcher 2, czyli bardzo fajna giereczka. Całą ją przeszłem tutaj akurat tą zainstalowanym, bo nie kupiłem przedtem, całą sobie przeszedłem tutaj, bardzo mi się podobała. No, to by było na tyle z tych gierek, co tam były u mnie. Tutaj resztę pokażę Wam, co ten mój, jakie aplikacje tam były. Zaraz znajomych tutaj, o, Shadow of the Demon w czytniku płyty, czyli w CD, w DVD-ROMie tam, bo to chyba DVD, nie? Chyba czytnik jest, jak dobrze myślę. Xbox 360 DVD były, bo Blu-raye są w PlayStation 3. No jest tam Shadow of the Demon, znajomych nie było. To by było na tyle z tego menu z Xboxa. Hej! No, pokazałem, jakie są gierki na tej... O Jezu, jak mnie tu buja. Przepraszam za te efekty specjalne, bujające wszystkich moich widzów. Myślę, że gierki, które są tam zainstalowane, są też ciekawe, lecz nie chcę ich usuwać, mam bardzo mało miejsca na twardym dysku, a te gry, co kolekcjonowałem jakiś czas, też są super tytułami. Co myślicie, możecie dawać na ten temat w komentarzach. Chętnie posłucham, czy są jeszcze jakieś ciekawe gry typu takie hack and slash, które mnie najbardziej interesują, i horror. No i akcyjka, strzelajka, najlepiej takie coś jak Gearsy, albo jak Shadow of the Demon, którego gram cały czas. Może nie miałem ostatnio czasu, żeby włączać się, pokazywać gameplaye i grać, bo trochę dużo pracy mam. Sezon wakacyjny zawsze mam dużo pracy niestety.
No i to jest to moje podsumowanie tych gier wszystkich. Jak się Wam podobało, możecie tam zostawiać łapeczki. Jak macie jakieś do dodania do mnie rzeczy, coś mi do napisania, szczere komentarze bardzo chętnie odczytam. Lubię komentarze odczytywać i odpisywać. Byliście na kanale Ucholek Game i cała reszta. To było podsumowanie gier na Xboxa 360 z sierpnia 2020. Ucholek żegna się z Wami. Cześć, do zobaczenia w następnych materiałach i w następnych filmikach. Zapraszam również do poprzednich materiałów na moim kanale. Hej!